Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku ryb na wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Pierwszy tydzień, dziewiątka buław, cesarzowa, głupiec. Następnie bies. Ja tak mówię bies, żeby to tak troszkę nie brzmiało jakoś dziwnie, groźnie. As mieczy i siódemka kielichów. Królowa denarów. Yy, troszeczkę jednak tu za nisko. Królowa denarów, co tam dalej? Kapłanka. Dziesiątka buław. Piątka kielichów. Gwiazda. Ósemka denarów. Sąd. To już wszystkie tu są? Tu są trzy, cztery. No to może jeszcze coś na październik. Żeby było wiadomo, co po tym sądzie. Dobrze. Rozpoczynamy w tym miejscu. Dziewiątka buław. No to jest jakiś, jakiś wysiłek, a właściwie wysiłki. Wysiłki, bo yy, no, istnieją pewne trudności, no mogą być nawet i pewne przeciwności. Dlatego trzeba włożyć tutaj trochę pracy, żeby to pokonać, ale wy tutaj jesteście w stanie, bo macie te siły. To może być związane z remontem, ten wysiłek, ale może być związane z, no, z jakimiś innymi nieprzewidzianymi okolicznościami, i które będą powodowały czy to trudności, czy przeciwności. No tak będziecie je odbierać jako przeciwności, ale to, to są zwyczajne doświadczenia, jakie każdy człowiek ma, takie czy podobne. Także to nie jest nic nadzwyczajnego, po prostu trzeba będzie się postarać troszeczkę, ale zapas sił macie. I cóż jeszcze? No taka wytrwałość jest pokazana. Czujecie, że musicie wytrwać, bo zależy wam na tym, żeby tę sprawę doprowadzić do końca. Czy to będzie remont, czy to będzie coś innego. Zależy wam na tym, żeby to, to się dokonało. No wiadomo, że samo się nie dokona, trzeba własnymi rękami to wykonać i dlatego jest ta uciążliwość tutaj pewna pokazana.
Jest też pokazana upartość, od-, odwaga, ale to jest też, można potraktować jako lekcję, lekcję właśnie upartości, cierpliwości, o, może cierpliwości bardziej niż upartości, lekcję odwagi, bo tutaj są pewne zmagania z losem, z sytuacją, no, z jakimiś um, przeszkodami. Także jest to lekcja do odrobienia, wy tą lekcję odrobicie, determinację macie, nie tylko odwagę, ale determinację, czyli mimo trudności jesteście w stanie osiągnąć cel. Także tutaj no, o odpoczynku też warto pamiętać, żeby się nie przeciążyć, ale tu jeszcze przeciążenia nie ma. Gdyby była dziesiątka buław, to by było przeciążenie. Natomiast tutaj jest tylko dziewiątka, więc tutaj przeciążenia nie ma, na szczęście. Natomiast tutaj możecie już sobie odpocząć trochę, bo jest cesarzowa, ta to jest osoba, która no faktycznie może odpoczywać, bo ona już tu osiągnęła to, co chciała osiągnąć, czyli no gdyby to był remont, no to tutaj widać, że już jest to zadowolenie, ale jest też pokazane macierzyństwo i, i tutaj w połączeniu z tą kartą głupca rzeczywiście no, dla niektórych z was to może być macierzyństwo, czyli narodziny dziecka. Yy, lub jakaś inna radość związana z dzieckiem, bo tu bardzo to, to jest też pokazywane. Jeszcze patrzę, czy tam gdzieś indziej są. Nie, tam gdzieś indziej już nie ma, bo tu, tu są inne tematy do przerobienia. Natomiast karta głupca to jest pójście w nową drogę. Czyli z jednej strony mogą być narodziny dziecka, ale może też powstać nowa droga, z której skorzystacie. No może sami ją sobie wykreujecie, może sami ją sobie wydepczecie, czy w jakiś sposób stworzycie sobie jakieś nowe przejście, jakiś nowy rozdział życia. Bo tu jest też kreatywność, także to nie jest tylko, że dzieci, że, że macierzyństwo. Tu jest też kreatywność w sensie takim twórczym, że coś stwórczym, no może inaczej powiem, po prostu um, to, co chcieliście osiągnąć, to już własną pracą osiągnęliście, ale nie spoczywacie na laurach, bo chcecie czegoś nowego doświadczyć i tu jest pokazane, więc idziecie w tą nową drogę, żeby czegoś nowego doświadczyć, czegoś nowego się nauczyć, mimo że to już zdobyliście cenne doświadczenia i cenne nauki i zdobyliście jakąś wartość materialną również, to tutaj chcecie zupełnie czegoś nowego, no bo przecież nie można w kółko tym samym życiem żyć. No to chcecie jakiegoś urozmaicenia, może to będzie nowa praca, może nowa podróż, może poznawanie nowych ludzi, może poznawanie nowego zawodu, nowej profesji.
I tu wszystko bardzo dobrze to wygląda, bo macie tę odwagę, ten zapał, zaciekawienie takie tym nowym, bo tu ewidentnie jest coś nowego. Natomiast tu na chwilę pojawiają się już jakieś czy to wątpliwości, czy lęki. No coś tu się pojawia takiego, co wam tutaj no, zaniża wibracje. Jakieś słabości wychodzą. Cesarzowa to jest osoba, która no, ma moc, ma moc, ma y, satysfakcję, ma taką no, czy pewność, czy, czy, czy może inaczej, zaufanie do siebie, poczucie własnej wartości. Natomiast tutaj zakradają się pewne wątpliwości i pewne lęki, pewne jakieś takie poczucie niepewności, poczucie, że coś jest nie tak, ale to, to wynika z lęków właśnie, właśnie z lęków. Tu trzeba popracować nad swoimi lękami, bo to mogą być lęki z przeszłości, które właśnie tu się odzywają, czyli tak na początku gdzieś drugiego tygodnia. One się tu odzywają po co? Po to, żeby je uzdrowić, po to, żeby sobie z nimi poradzić jakoś. Uzdrowić można na różne sposoby, no ale przede wszystkim to trzeba sobie tą pierwszą przyczynę danego lęku przypomnieć i zaakceptować, i zrozumieć, wybaczyć sobie i tym innym osobom, które brały udział w tamtej sytuacji, tej z przeszłości. Ale nie żyć przeszłością, tylko po prostu yy, przepracować temat, no bo każdy ma inne tematy do przepracowania w tym czasie, więc ja tu nie będę nawet mówić jakie. To może być różnie, to może być związane z nałogami też. Czy to alkoholizm, czy tam jakieś inne, no już tam nie będę wymieniać, bo to bez sensu, każdy ma inne problemy. Ale chodzi o to, żeby przepracować coś od coś, no to, co powodowało lęk, jakąś traumę. Teraz odciąć się od y, takich myśli, które was zaniżają, które was cofają do tej traumy. Odciąć się od tych emocji, które są związane z tą traumą. Oczywiście emocje trzeba jakoś przepuścić przez siebie, jakoś je wyrazić najpierw, ale później to już nie żyć tymi emocjami, tymi lękami. To są emocje oparte na lęku, czyli no tam może być i gniew, może być i zazdrość, różne, różne, może być złość, nawet i nienawiść w skrajnych przypadkach. No i teraz chodzi o to, żeby odciąć się od tego. Owszem, najpierw trzeba to jakoś zrozumieć, wyrazić i tak dalej, ale wyrazić oczywiście w taki sposób, żeby to było bez szkody dla otoczenia i siebie. No ale następnie to już się odciąć od tego wydarzenia traumatycznego z przeszłości. No i wtedy to stworzy jakąś nową szansę i tu widać dużo potencjałów, znaczy widać. Co tu widać? No tu to jest pokazane jako takie marzenia, no bo potencjały z marzeniami mają wiele wspólnego rzeczywiście, ale chodzi o to, że duża część tych potencjałów czy tych marzeń jest realna. To nie jest tak, że to są wszystko sny, marzenia jakieś takie wydumane, bo część marzeń jest realna i trzeba się zabrać za te, które właśnie są realne. I, no ale to trzeba najpierw dokonać wyboru, tu jeszcze powiem, bo jak się nie dokona wyboru, no to No to nie zabierzecie się za to. No ale tutaj y, macie jakieś, można powiedzieć, spełnienie w materii, bo królowa denarów to jest osoba, która materialnie się spełnia. Spełnia się nie tylko w materii, bo tu jest też wzrost poczucia własnej wartości. Y, no to, co ja tu mówiłam przy cesarzowej. Także no to, to macierzyństwo też tu jak najbardziej może być, ale i jest też właśnie to zadowolenie, <clears throat> bo to jest taka mała cesarzowa, tu jest normalna cesarzowa, <laughs> czyli można powiedzieć duża, tu jest mała cesarzowa, to jest karta dużych arkan, tu małych, ale to nie znaczy, że tu nagle mniej czegoś będziecie mieli, tylko po prostu nadal jest kontynuacja tej energii cesarzowej w trzecim tygodniu, więc tutaj macie zaspokojone swoje potrzeby, swoje ambicje, być może też swoje potrzeby materialne, możecie sobie coś kupić, na przykład nowego, co jeszcze, zadowolenie jest satysfakcja. O poczuciu własnej wartości już mówiłam, ale tutaj chodzi też no, takie poczucie wartości w ogóle ży- życia, czy tego, co macie w swoim życiu. Nie tylko pieniądze, ale, ale wiele innych rzeczy, bo może to być rodzina na przykład tą wartością dla was. Bo tu jest to pokazane, to macierzyństwo, no tu trochę też, tu trochę też. I co jeszcze macie? Macie moc. Moc jest z wami. Czyli to bardzo dobrze, macie tutaj pokazane też, że coś jest niejasne, ale dzięki intuicji możecie to rozjaśnić, możecie wybrać właśnie, bo tutaj też był wybór. Możecie podjąć jakieś decyzje dzięki swojej intuicji, czyli oparte o podpowiedziach z wewnątrz. I co dalej się dzieje? Tu mamy dziesiątkę buław. No cóż, może trudno powiedzieć, że to coś złego, po prostu dużo się dzieje. Dużo się dzieje i to jest męczące. Czyli mogą to być obowiązki, mogą to być jakieś zdarzenia, które są męczące dla was, bo za dużo naraz się dzieje. No i cóż, trzeba by troszeczkę hmm, część obowiązków pozostawić, o ile się da, albo może ktoś by mógł pomóc w tych obowiązkach. Część po prostu ciężaru, jaki was przytłacza, no najlepiej by było zrzucić z siebie albo rozłożyć na raty. Jeżeli nie da się zostawić części ciężaru, to trzeba to rozłożyć na raty, żeby nie dźwigać wszystkiego naraz. Co tam dalej mamy? No bo jak będziecie dźwigać wszystko naraz, no to będzie tu nieciekawie, bo tu macie też taką nieciekawą energię smutku, niezadowolenia, żalu. No tu te dwie energie są trudniejsze, ale tu chodzi o to, żeby przekierować teraz uwagę z tego, co jest trudne, ciężkie, czy być może smutne według was, no to trzeba przekierować uwagę na coś, co jest wspaniałe, a ta wspaniałość już tu się jawi, już jest w potencjałach, już tu widać gwiazdę. To, że wy jej tu nie widzicie, to nie wynik, to nie znaczy, że jej nie ma, bo ta gwiazda już jest, już świeci, tylko trzeba ją dostrzec poprzez przekierowanie uwagi. Czyli no oczywiście jakieś problemy mogą być, ja nie mówię, że tu nie ma problemów i jest wszystko fajnie. No nie jest fajnie, bo jakieś problemy się tu pojawiają, tylko że jeżeli skupiamy się tylko i wyłącznie na problemach, to zostajemy w takich wibracjach. Jeżeli już kierujemy się ku pozytywnym rzeczom i ku rozwiązaniom, bo problem ma rozwiązanie, tylko trzeba go odszukać, trzeba się skupić na nim, no to gdy mamy, gdy skupiamy się na rozwiązaniach, na kreatywności, to przechodzimy w energię jasną, w energię twórczą, w energię mm, spełnienia nawet i marzeń, spełnienia nawet marzeń, bo gwiazda obiecuje spełnienie marzeń pod warunkiem, że będziecie kierować się głosem serca. Czyli to będzie to prowadzenie, to ten głos serca będzie waszym prowadzeniem tutaj, abyście osiągnęli to, co wy chcecie. Czy to w kwestii osobistej, czy jakiejś innej, czy zawodowej, bo tu jest jeszcze karta zawodowa, że tak powiem. No tutaj skupienie się na pracy, to też może właśnie wasze cele są związane z pracą, no to tutaj gwiazda was poprowadzi. A może są związane z jakimś etapem życiowym i rzeczywiście ten cel może być osiągnięty, bo tu jest zamknięcie etapu. Zamknięcie etapu, czyli może to być związane albo z pracą, albo z jakimś etapem życiowym, który tutaj dobiega końca. No ale ważne jeszcze by było, żeby wyciągnąć lekcje, wyciągnąć wnioski z przeżytych doświadczeń, czy tych, czy tych, czy jeszcze innych. Zawsze tutaj, chociaż były trudne doświadczenia, to zawsze jakaś, jakaś lekcja tam z nich wypływa, czyli te lekcje trzeba powyciągać z tych doświadczeń. No to, to zwłaszcza to wygląda takie jakieś cięższe, ale jak wyciągniecie lekcję, pójdziecie po prostu dalej, to wtedy przeszłość zostawiacie za sobą, poczujecie się jakby lżej, nawet nie jakby, ale dosłownie poczujecie się lżej, bo swoje brzemię pozostawicie w przeszłości, a na przyszłość zabierzecie, właściwie nie macie nic zabierać, tylko macie być lżejsi. I co tam będzie w tej przyszłości? Na październik mamy króla denarów, widać skarby, <laughs> czyli co? Skarbiec. Czyli no nie chodzi o jakieś złota, nie wiadomo co. Chodzi tu o to, że po pierwsze zaspokojenie potrzeb materialnych, po drugie może też być zaspokojenie ambicji, czyli awans lub podwyżka.
Po trzecie, takie dobre prosperowanie, dobre decyzje, przede wszystkim finansowe, ale nie tylko, także i życiowe. No zresztą macie tutaj kapłankę w sobie. Także jeżeli będziecie słuchać głosu serca i, i też racjonalnie troszkę też tu trzeba, bo, bo to nie jest, że tylko serce, bo jednak rozum do czegoś też służy. Więc i serca słuchacie, głosu intuicji i rozumu też. No ten rozum ma współpracować z sercem, ma współpracować z intuicją. Jeżeli jedno z drugim się nie będzie zgadzać, no to znaczy, że coś jest nie tak. Decyzje najlepiej podejmować wtedy, gdy głos serca mówi to samo, co głos umysłu, głos rozsądku. No nie zawsze to łatwo jest osiągnąć, ale lepiej by było, żeby to osiągnąć, bo wtedy będzie lepsza ta decyzja. Yy, tak, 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 teraz mamy tutaj przesłanie. To, co dziś wydaje się być trudne, jutro może być twoją siłą. A właśnie, to, co dziś wydaje się być trudne, jutro wydaje się, jutro może być twoją siłą. Tu jest pokazana twoja moc. Twoja moc wewnętrzna, moc, czyli moc wynikająca z wewnątrz, moc wynikająca z twojej duszy, z twojej świadomości. To jest twoja siła. I tak samo tutaj. Tu też jest pokazane coś trudnego, ale jeżeli powrócisz do mądrości swojego serca, mądrości swojej duszy, no to tu znowu będzie to przeradzało się w twoją siłę. Doświadczenia trudne, no tak się mówi, że co nas nie zabiło, to nas wzmocniło. I to właśnie o to chodzi, że doświadczenia trudne czegoś nas uczą i wzmacniają nas na przyszłość. Także tu jesteście już silni, tu jesteście już pokazani jako silni, jako decyzyjni, odważni, mądrzy już. Znaczy już, nie już, bo tu jeszcze kapłanka była mądra. No cesarzowa też była mądra, no ale ponieważ tu się zmieniały energie, bo tutaj były te słabości różne i oparte na lęku, różne emocje, czy to nałogi, czy jeszcze coś, no to tutaj potrzebujecie tego wzmocnienia, widać, potrzebujecie z powodu tego na przykład, czy z powodu tego potrzebujecie wzmocnienia. I to są doświadczenia, które was wzmacniają, które was uczą, doświadczają, ale w takim sensie, abyście no, mieli te pozytywne, pozytywne skutki tych doświadczeń, czyli żebyście wyciągnęli lekcje. Zresztą ja tu mówiłam, że przy karcie sądu trzeba lekcje wyciągnąć z przeszłości. Jeszcze raz na podsumowanie przesłanie. To, co dziś wydaje się być trudne, przypomnę to i to.
Jutro może być twoją siłą, twoją gwiazdą przewodnią, twoją mocą, twoją intuicją, twoją odwagą, mądrością, to nie wiem, czy już mówiłam. No i tutaj jeszcze takie bardziej materialne widać spełnienie, ale to, to nie ograniczamy się tu do, do materii, bo gwiazda mówi o róż-, możliwości różnych spełnień, nie tylko materialnych. To jest jedna z wielu, jedno z wielu spełnień, które Was czekają. Zdrówka, do usłyszenia.